Dzień dobry. Dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu już praktycznie standardowo z samochodu. Ym, Dla wszystkich osób, które się zastanawiają, czemu z samochodu, czemu nie z domu. Ponieważ mam w domu okna wschód-zachód i przy obecnej pogodzie, jak zaczyna padać deszcz i jest dość ponuro na dworzu, jest bardzo mało światła, jest słabe światło i po prostu ten film nie wyglądałby zbyt dobrze, za dużo byście na nim nie widzieli. A ja po prostu nie lubię, jak brzydko coś wygląda, jeżeli chodzi o filmy i tak dalej. Jestem trochę takim, powiedzmy, perfekcjonistą i zawsze staram się, żeby coś było trochę lepiej, trochę fajniej, bardziej przejrzyście. No dlatego niestety stamtąd za dużo filmów nie ma. No ale nic. Słuchajcie, ja wsiadłem do auta i jadę do lasu. Kolejny odcinek z lasu. I jedziemy w to samo miejsce. Jedziemy w to samo miejsce, będziemy szukać dalej, ponieważ ostatnio wyszły ciekawe fanty, wyszły rzeczy, które mi się podobały. Może jakaś kontynuacja, może coś więcej wyjdzie, zobaczymy. W każdym razie jedziemy tam, a wszystkiego dowiecie się ode mnie na miejscu. Liczę na to, że autostrada będzie spokojna, wszyscy będą grzeczni i szybko i bezpiecznie dojadę na miejsce. Niemcy zaczęli chyba też inwestować w rzepak, szczerze wam powiem. <laughs> Będą chyba olej tłoczyć, bo przecież ceny są tragiczne momentami. Taki przerywnik w trakcie drogi, bo rzuciło mi się w oczy. Głównie to u nas zawsze rzepak, a tu patrzcie, całe pole wysypane. Wyjeżdżałem z domu, był deszcz. Wjeżdżam do Polski, deszczu nie ma i powiem wam, nawet ładne słoneczko mnie tu wita. Troszkę chmur jest, ale nie ma, nie jest tak źle, patrzcie. Niebo dość ładne, myślę, że będzie fajnie. Pogoda na razie sprzyja. Zobaczymy jak długo. Dojechaliśmy, słuchajcie. To samo miejsce, jeżeli chodzi o parkowanie. I znowu spacerek, jak, jak ostatnio, no dużo się nie zmieniło. No, muszę, widzicie, tylko rzeczy muszę powyjmować wszystkie. No to mam jak zawsze w aucie porządek, że, że ho, ho. Dajcie ten telefon. No, dzisiaj powiem wam ładnie, fajnie, zobaczcie. Słoneczko pięknie świeci. Także pogoda mi sprzyja. Pogoda mi sprzyja. Zdejmujemy wszystko. O, po plecak.
Raz. Equinox. No i dobra tam. Nie będę was... No, z tymi słuchawkami. Yy, nie będę was teraz zanudzał rozpakowywaniem się. Mm. Biorę sprzęt i idę do lasu. Idę do lasu. Miejsce to samo? No prawie. I tyle. I tyle wam powiem. Yy, p, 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 p. Najwyżej. A, nie. Nieważne, nie słuchajcie. <laughs> Do później. O, no jestem już po wszystkim, słuchajcie, pokopałem, porobiłem, porozmawiałem sobie troszkę, wiecie, tutaj właśnie yy, porozmawiałem sobie troszkę, bo miałem takie odwiedziny, jakby powiedzmy, przez przypadek spotkałem na miejscu osobę, która w czasach P R L-u, w czasach komuny yy, służyła na tej wartowni, wyobraźcie sobie. Powiedział, że pełnił tam służbę, bądź co bądź mówi, że dla niego była to najlepsza wartownia, bo przynajmniej było najspokojniej. Yy, co nie zmienia faktu, że no nie ukrywał tego, że, że jest mu mimo wszystko za to wstyd, że służył w tym czasie i, i, i robił to, co robił. Nieważne, mniejsza o to, nie o to chodzi. Słuchajcie, powiedział mi parę rzeczy na temat tego miejsca, dowiedziałem się troszkę, co tam było. Okazuje się, że były tam składy amunicji. Wszystko zostało sprzątnięte, były podobno jakieś garaże piętrowe, budynki, podobno były też jakieś elementy podziemne, aczkolwiek wszystko zostało zasypane. On też mówił, że nie, nie miał wstępu wszędzie, nie miał informacji na temat wszystkiego, jak to wyglądało dalej. No ale co nieco mi opowiedział, jak to, jak to przynajmniej funkcjonowało, co, skąd, dokąd i tak dalej. Także troszkę się dowiedziałem przynajmniej na temat tego miejsca, na temat tej historii. Dowiedziałem się, że wartownia została wybudowana już przez nas, przez Polskę w tamtych czasach ludową. Więc nie jest to stary budynek, nie jest to nic powojennego, nie jest to nic z wcześniejszego okresu. I tyle w sumie. Trochę pogadaliśmy, troszkę pochodziliśmy, poopowiadał mi, wiecie, no jak to, jak to starsza osoba powspominała sobie. Było mu miło. Ja się dowiedziałem czegoś, wiecie, fajna sprawa w sumie. Zwijam mandżur, jadę do, do domu. Jedziemy. Na drogę oczywiście picie jest. Tym razem formów magnes. Zazwyczaj jest to osi magnesowe. Po lataniu po lesie idealne. No i, no i co? Kupiłem sobie zawczasu, patrzcie, dwie bagieteczki jeszcze czosnkowe. Także będzie szamanko po drodze. Będzie szamanko po drodze. Także bierzemy to wszystko i się zwijamy.
Droga jeszcze przede mną, mam nadzieję, że spokojna. Uff. Schodziłem się, powiem wam, że się schodziłem. Opa, zamykaj się. Oj, ała, gałęź jeszcze nie pokuły, no co za dziady jedne. Dobra. <laughs> Wsiadam, jadę i, i jadę, i jadę do domu. Jak się widzimy, to się widzimy, jak się nie widzimy, to nie. Koniec.